No i kolejny raz Muzeum Wsi Radomskiej. Rok temu tu się odbywało święto ziemniaka. drugiego października, w tym roku pierwszego października będziemy mieli święto ziemniaka. Jak widać, stosowane jest tu płodozmian, więc w tym roku nie na tym polu, pewnie gdzieś tam za kuźnią, tak. Przez chwilę zastanawiałem się, co to za budynek. Chyba nawet zmieniono w tej chwili albo oczyszczono ten dach, bo on był pokryty już dosyć starymi deskami, ale bardzo pięknie wyglądało na nim mchy. Także w zeszłym roku udało mi się zrobić zdjęcia. Tam jest dąb, na którym kiedyś zawiesiliśmy pierwszą w Radomiu budkę dla pójdziek i to jest jedyna budka z siedmiu, które wywiesiłem wtedy, które udało się ocalić. Reszta została zdjęta albo zniszczona. W głębi prześwituje wieża kościoła Świętej Doroty. Kiedyś istniało w Polsce, tutaj pod Radomiem taka miejscowość, która się nazywała po prostu Święta Dorota. Później ją zamieniono na Wolę Doroty, a w tej chwili to jest Wolanów po prostu. Mi się podoba ta pierwsza nazwa, a Święta Dorota. W Chorwacji widziałem miejscowość Święty Piotr i Paweł, więc jest, więc jest to możliwe, że do tej pory można by było coś takiego zachować. Albo wycieczka szkolna. No, w każdym razie kościółek klimatyczny, jeden z nielicznych drewnianych kościółków wokół Radomia. Ja się wychowywałem w Dolinie Pilicy, więc przywykłem do tych drewnianych naszych kościółków, a nie tylko zresztą w okolicach Doliny Pilicy, bo i Lewiczyn, obecne sanktuarium Matki Boskiej Ziemi Grójeckiej. A tak to chyba w tej chwili oficjalnie się nazywa. Pocieszycielki. E, też jest piękny drewniany kościół, który zbudowano w tysiąc sześćset czwartym roku. Ten zapomniałem, ale chyba jest dużo młodszy, czyli jakieś stulecie jest młodszy od tego w Lewiczynie. No i tam jest fajna zagroda z, z żywymi zwierzętami. To jak moje dzieci były dużo młodsze, to zawsze była obowiązkowa część naszej tutaj wizyty. No i pewnie tam gdzieś za tymi słonecznikami, tak jak mówiłem, pewnie znajduje się to pole ziemniaczane, które tu będzie rozkopywane, bo to będzie clue i właściwie najważniejsza część tego spotkania. A spotkanie będzie też z, z, z panem Okrasą, tak? O ile wiem, to właściwie pochodzimy z niedaleko, z terenów niedaleko od siebie oddalonych, czyli właściwie poniekąd jest to mój mm, Rodak, <laughs> ale w takim zawężonym okresie, czyli takiej małej ojczyzny, która gdzieś tam na Wysoczyźnie Rawskiej się znajduje.